Baśnie Andersena. Latający kufer. Był sobie kiedyś kupiec tak bogaty, że mógłby wybrukować całą ulicę złotem, a i tak zostałoby mu jeszcze na małą alejkę. Ale tego nie zrobił, bo znał wartość pieniędzy zbyt dobrze, by używać ich w ten sposób. Był tak sprytny, że każdy szyling, który wydał, przynosił mu koronę. I tak żył aż do śmierci. Jego syn odziedziczył majątek i prowadził wesołe życie. Co noc chodził na maskarady, robił latawce z banknotów pięciofuntowych i rzucał kawałkami złota do morza zamiast kamieni, robiąc z nich kaczki. W ten sposób szybko roztrwonił cały majątek. W końcu nie zostało mu nic poza parą pantofli, starym szlafrokiem i 4 szylingami. Wtedy wszyscy jego przyjaciele go opuścili, nie mogli już z nim spacerować po ulicy. Tylko jeden z nich, bardzo życzliwy, przysłał mu stary kufer z wiadomością: spakuj się. Tak, powiedział, łatwo powiedzieć spakuj się, ale ja nie mam czego pakować. Usiadł więc w kufrze. Był to niezwykły kufer. Wystarczyło nacisnąć zamek, a kufer unosił się w powietrze. Zamknął wieko i nacisnął zamek. Kufer wystrzelił przez komin wprost w chmury z synem kupca w środku. Za każdym razem, gdy dno kufra trzeszczało, ogarniał go strach, bo jeśli kufer się rozpadnie, to wyląduje z hukiem wśród drzew. Na szczęście doleciał bezpiecznie do kraju tureckiego. Ukrył kufer w lesie pod suchymi liśćmi i udał się do miasta. Mógł to zrobić bez wzbudzania podejrzeń, ponieważ Turcy chodzili po ulicach w szlafrokach i pantoflach, tak jak on sam. Spotkał tam nianię z małym dzieckiem. Hej, ty, turecka nianiu, zawołał, czyj to zamek ten przy mieście z oknami tak wysoko? To tu mieszka królewna, odpowiedziała. Przepowiedziano, że będzie bardzo nieszczęśliwa z powodu ukochanego, dlatego nikt nie może jej odwiedzać, chyba że w obecności króla i królowej. Dziękuję, powiedział syn kupca. Wrócił więc do lasu, usiadł w kufrze, poleciał na dach zamku i przez okno dostał się do pokoju księżniczki. Leżała na sofie, śpiąc, a była tak piękna, że syn kupca nie mógł się powstrzymać i ją pocałował.
Obudziła się i bardzo się przestraszyła, ale powiedział jej, że jest tureckim aniołem, który przyleciał z nieba, by ją zobaczyć, co bardzo jej się spodobało. Usiadł przy niej i rozmawiał. Powiedział, że jej oczy są jak piękne, ciemne jeziora, w których myśli pływają jak małe syreny, a jej czoło jak śnieżna góra, wewnątrz której znajdują się wspaniałe sale z obrazami. Opowiedział jej też o bocianie, który przynosi dzieci z rzeki. To były cudowne opowieści. A gdy zapytał księżniczkę, czy chce za niego wyjść, zgodziła się od razu. Ale musisz przyjść w sobotę, powiedziała. Wtedy król i królowa będą pić ze mną herbatę. Będą bardzo dumni, że wychodzę za tureckiego anioła, ale musisz przygotować jakieś piękne historie, bo moi rodzice najbardziej na świecie lubią opowieści. Moja mama woli takie głębokie i moralne, a tata coś śmiesznego, co go rozbawi. Dobrze, odpowiedział. Przyniosę ci w posagu tylko opowieść. I tak się pożegnali. Księżniczka dała mu miecz ozdobiony złotymi monetami, których mógł użyć. Poleciał więc do miasta i kupił nowy szlafrok, a potem wrócił do lasu, gdzie ułożył opowieść na sobotę, co wcale nie było łatwe. Udało się jednak i w sobotę udał się do księżniczki. Król, królowa i cały dwór pili herbatę z księżniczką, a on został przyjęty z wielką uprzejmością. Opowiesz nam historię? Zapytała królowa, taką, która jest pouczająca i pełna głębokiej mądrości. Tak, ale niech będzie też coś śmiesznego, powiedział król. Oczywiście, odparł. I od razu zaczął, prosząc o uważne słuchanie. Była sobie kiedyś paczka zapałek, które były bardzo dumne ze swojego szlachetnego pochodzenia. Ich drzewo genealogiczne, to znaczy wielka sosna, z której zostały wycięte, było kiedyś wielkim starym drzewem w lesie. Teraz zapałki leżały między krzesiwem a starą żelazną patelnią i opowiadały o młodych latach. Ach, wtedy rosłyśmy na zielonych gałązkach i byłyśmy tak zielone jak one. Każdego ranka i wieczora poiły nas krople rosy jak diamenty. Gdy słońce świeciło, czułyśmy jego ciepłe promienie, a ptaszki opowiadały nam historie, śpiewając. Wiedziałyśmy, że jesteśmy bogate, bo inne drzewa nosiły zielone liście tylko latem, a nasza rodzina mogła się zielenić i latem, i zimą. Ale przyszedł drwal jak wielka rewolucja i nasza rodzina padła pod siekierą. Głowa rodu dostała posadę jako główny maszt na pięknym statku i może teraz opływać świat, kiedy tylko chce.
Inne gałęzie trafiły w różne miejsca, a nasza rola teraz to rozniecać ogień dla zwykłych ludzi. Tak to osoby wysokiego pochodzenia znalazły się w kuchni. Moje losy były zupełnie inne, powiedział żelazny garnek stojący obok zapałek. Od samego początku służyłem do gotowania i szorowania. Jestem pierwszy w tym domu, gdy trzeba czegoś porządnego i użytecznego. Moją jedyną radością jest być umytym i błyszczącym po obiedzie, siedzieć na swoim miejscu i prowadzić sensowne rozmowy z sąsiadami. Wszyscy, oprócz wiadra, które czasem wychodzi na podwórko, żyjemy tu razem w tych czterech ścianach. Wieści przynosi nam kosz na zakupy, ale czasem opowiada rzeczy bardzo nieprzyjemne. O ludziach i rządzie. Tak, i raz jeden stary garnek tak się przestraszył, że spadł i rozbił się na kawałki. Był liberałem, mogę ci powiedzieć. Za dużo gadasz, powiedziało krzesiwo i stal uderzyła o krzemień, aż posypały się iskry, wołając: chcemy wesołego wieczoru, prawda? Oczywiście, powiedziały zapałki, porozmawiajmy o tych z najwyższego rodu. Nie, nie lubię ciągle mówić o tym, kim jesteśmy, zauważył Rondel. Pomyślmy o jakiejś innej rozrywce. Ja zacznę. Opowiemy coś, co przydarzyło się każdemu z nas. To będzie bardzo łatwe i ciekawe. Zarazem na Morzu Bałtyckim, blisko duńskiego wybrzeża. Co za ładny początek, powiedziały talerze. Wszystkim się ta opowieść spodoba, jestem tego pewna. Tak, no więc w młodości mieszkałem w spokojnej rodzinie, gdzie meble były wypolerowane, podłogi szorowane, a zasłony zmieniano co 2 tygodnie. Masz bardzo ciekawy sposób opowiadania historii, rzekła miotła dywanowa. Od razu widać, że często przebywałeś w towarzystwie kobiet. Jest w tym coś tak czystego. To prawda, powiedział wiadro z wodą i z radości podskoczyło, chlapiąc wodą po podłodze. Potem Rondel kontynuował swoją opowieść, a zakończenie było równie dobre jak początek. Talerze zadźwięczały z radości, a miotła dywanowa wyciągnęła trochę zielonej pietruszki z kąta pełnego kurzu i ukoronowała rondel, wiedząc, że to zirytuje innych. Pomyślała, jeśli ja go dziś ukoronuję, on jutro ukoronuje mnie. Zatańczmy teraz, zawołały szczypce do węgla i wtedy zaczęły tańczyć i podnosić nogę w górę. Poduszka od krzesła w rogu aż pękła ze śmiechu, widząc to.
Czy teraz ja mogę być ukoronowany? Zapytały szczypce. Więc miotła znalazła jeszcze jeden wieniec i ukoronowała je. To byli tylko zwykli ludzie, pomyślały zapałki. Teraz poproszono samowar o zaśpiewanie czegoś, ale powiedział, że jest przeziębiony i nie może śpiewać bez wrzącej wody. Wszyscy uznali to za udawanie, bo samowar nie chciał śpiewać nigdzie poza salonem, na stole w towarzystwie wielkich ludzi. W oknie siedziało stare pióro, którym zwykle pisała służąca. Nie było w nim nic szczególnego, poza tym, że zostało za głęboko zanurzone w atramencie. Ale właśnie z tego było dumne. Jeśli samowar nie chce śpiewać, powiedziało pióro, to nie musi. Jest tu słowik w klatce, który potrafi śpiewać. Może nie został dobrze nauczony, ale dziś wieczorem nie musimy o tym wspominać. Uważam to za wysoce niestosowne. Odezwał się czajnik, który był śpiewakiem kuchennym i przyrodnim bratem samowara. Czy to patriotyczne, by słuchać bogatego, zagranicznego ptaka? Niech zdecyduje kosz z rynku. Jestem naprawdę oburzony, rzekł kosz. Wewnętrznie bardziej niż ktokolwiek może sobie wyobrazić. Czy spędzamy ten wieczór właściwie, czy nie byłoby rozsądniej doprowadzić dom do porządku? Gdyby każdy był na swoim miejscu, poprowadziłbym jakąś grę, to byłoby zupełnie co innego. Zagrajmy w teatr, zawołali wszyscy. W tym samym momencie drzwi się otworzyły i weszła służąca. Wtedy nikt się nie poruszył. Wszyscy pozostali zupełnie nieruchomo, ale jednocześnie nie było ani jednego naczynia, które nie było przekonane o własnej wartości i o tym, co mogłoby osiągnąć, gdyby tylko chciało. Tak, gdybyśmy tylko chcieli, myśleli wszyscy, moglibyśmy spędzić naprawdę miły wieczór. Służąca wzięła zapałki i je zapaliła. O rety, jakże one syczały i płonęły. No to teraz, pomyślały. Wszyscy zobaczą, że to my jesteśmy najważniejsze. Jakże świecimy, jakiego światła dajemy. Ale jeszcze w trakcie tych myśli ich światło zgasło. Co za kapitalna opowieść, powiedziała królowa. Czuję się, jakbym naprawdę była w kuchni i widziała zapałki. Tak poślubisz naszą córkę. A, oczywiście, powiedział król. Otrzymasz naszą córkę. Król mówił mu ty, ponieważ miał zostać członkiem rodziny. Ustalono datę ślubu, a wieczorem poprzedzającym uroczystość całe miasto zostało oświetlone. Wśród ludzi rozrzucano ciasta i słodycze. Uliczni chłopcy stawali na palcach, krzyczeli hurra i gwizdali na palcach. Wszystko to było bardzo wspaniałe.
Dam im jeszcze jedną atrakcję, powiedział syn kupca. Kupił więc rakiety, petardy i wszelkiego rodzaju fajerwerki, jakie można sobie wyobrazić, spakował je do swojego kufra i poleciał z nim w górę. Jakże to wszystko świstało i strzelało, gdy wybuchało. Turcy, gdy zobaczyli takie widowisko na niebie, skakali tak wysoko, że ich pantofle latały im wokół uszu. Po czymś takim łatwo było uwierzyć, że księżniczka rzeczywiście ma poślubić tureckiego anioła. Gdy tylko syn kupca wrócił po fajerwerkach do lasu swoim latającym kufrem, pomyślał: wrócę teraz do miasta i posłucham, co ludzie mówią o tej zabawie. Było zupełnie naturalne, że chciał to wiedzieć. I cóż za dziwne rzeczy mówili ludzie. Każdy, kogo zapytał, opowiadał co innego, choć wszyscy uważali, że było to bardzo piękne. Widziałem tureckiego anioła na własne oczy, mówił jeden. Miał oczy jak lśniące gwiazdy i głowę jak spieniona woda. Leciał w płaszczu z ognia, krzyczał inny, a z jego fałd wyglądały urocze małe cherubinki. Usłyszał jeszcze wiele pięknych rzeczy o sobie i o tym, że nazajutrz ma się ożenić. Po tym wrócił do lasu, żeby odpocząć w swoim kufrze, ale kufra już nie było. Iskra z fajerwerków, które w nim pozostały, zapruszyła ogień. Kufer spłonął doszczętnie. Syn kupca nie mógł już więcej latać, ani spotkać się ze swoją narzeczoną. Ona cały dzień stała na dachu, czekając na niego. I zapewne stoi tam do dziś, podczas gdy on wędruje po świecie, opowiadając baśnie. Lecz żadna z nich nie jest tak zabawna jak ta o zapałkach.